Cześć, jestem Maciek, a w dzisiejszym podsumowaniu tygodnia między innymi o nowej inwestycji Legii Warszawa, o rekordzie transferowym Bundesligi oraz o decyzji Higuaina. Zaczynamy! Podsumowanie zaczynamy od plotki na temat nowych koszulek Juventusu. Jak się okazuje, stara dama odchodzi od dobrze nam znanych czarno-białych pasów i postanawia zastąpić je dwoma panelami, oczywiście w barwach klubowych, które oddzielać od siebie będzie czerwony pasek. Taką informację podał serwis foot headlines kropka com, a ich przewidywania bardzo często się sprawdzają. Najwidoczniej klub postanawia zrobić kolejny krok w odświeżaniu wizerunku, który rozpoczęli dwa lata temu od zmiany loga. Będąc przy Juventusie, możliwe, że w letnim okienku transferowym klub opuści Miralem Pjanic. Co prawda do końca sezonu jeszcze pozostało kilka miesięcy, ale Zidane już teraz obserwuje i dogaduje z Florentino Perezem, kto mógłby wzmocnić Real Madryt. Królewscy za Bośniaka musieliby wyłożyć minimum sto milionów euro, jednak istnieje możliwość wymiany za Toniego Kroosa. W transferze pomóc mają dobre stosunki na linii Juventus-Real, które umocniły się po transferze Cristiano Ronaldo. Na liście życzeń Francuza oprócz dwudziestoośmiolatka są również Eden Hazard, Sadio Mane, Paul Pogba czy Kylian Mbappe. A jak wiemy, pieniądze potrafią wiele, więc możemy spodziewać się nowego Galacticos. Jedni rozmyślają, a inni kupują. Bayern Monachium potwierdził zakup Lucasa Hernandeza. Bawarczycy za Hiszpana wydali aż osiemdziesiąt milionów euro. Taka kwota zagwarantowała dwudziestotrzylatkowi pierwsze miejsce na liście najdroższych transferów Bundesligi i czwarte na liście najdroższych Francuzów. Hernandez obecnie leczy kontuzję więzadła kolanowego, którą nabawił się w lutym tego roku. Grube miliony wydaje również Legia Warszawa, która w środę zorganizowała konferencję potwierdzającą oddanie placu budowy generalnemu wykonawcy. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to dwa lata temu Legia zakupiła czternaście hektarów ziemi w podwarszawskim Grodzisku Mazowieckim, gdzie powstać ma jeden z najnowocześniejszych ośrodków sportowych w Europie, Legia Training Center. Łączny koszt budowy to osiemdziesiąt milionów euro. W ośrodku powstanie między innymi sześć boisk sportowych, biuro pionu sportowego, szatnie dla dorosłej drużyny i dzieci z akademii, gabinety medyczne, część hotelowa i bursa, centrum badawcze Legia Lab czy powierzchnia dla startupów sportowych. Termin rozpoczęcia wyznaczono na kwiecień tego roku, a cała budowa zakończyć ma się w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku. Jan Bednarek znalazł się w najlepszej jedenastce U dwadzieścia trzy pięciu najlepszych lig europejskich, przygotowanej przez portal WhoScored kropka com. Polski obrońca za swoje dotychczasowe występy w bieżącym sezonie otrzymał notę siedem przecinek dwanaście w dziesięciopunktowej skali. Oprócz Polaka w najlepszej jedenastce znaleźli się między innymi bramkarz A C Milanu Gianluigi Donnarruma, napastnik P S G Kylian Mbappe czy pomocnik Borussii Dortmund Jadon Sancho. Warto zauważyć, że Bednarek jest jedynym piłkarzem grającym w Premiere League w całym zestawieniu.
To już koniec Gonzalo Higuaina w reprezentacji Argentyny. trzydziestojednolatek postanowił zrezygnować z kadry po tym, jak nie został powołany przez nowego selekcjonera Lionela Scaloniego na ostatnie mecze towarzyskie. Napastnik był jednym z najbardziej krytykowanych piłkarzy za niepowodzenie Argentyny na wielkich imprezach. Ostatni raz strzelił gola dla Albiceleste w październiku dwa tysiące szesnastego roku w pojedynku z Peru w eliminacjach Mistrzostw Świata. W reprezentacji rozegrał siedemdziesiąt pięć meczów, w których strzelił trzydzieści jeden goli, co daje mu szóste miejsce w klasyfikacji wszechczasów. W tym odcinku to wszystko, ja zapraszam do subskrybowania kanału, dzięki za oglądanie, no i czołem.